Hejka kochani, witajcie na kanale Maja trzysta. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z dosyć nietypowym filmikiem, ponieważ w dzisiejszym filmiku powiem Wam pięć głupich rzeczy, y, które youtuberzy są w stanie zrobić dla popularności. Ym, I jeśli Wam się filmik spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. Y, I co? Bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy zaczynać. Chyba najgłupszą rzeczą, jaką youtuberzy są w stanie zrobić, to poświęcić swoje zdrowie, a czasem nawet życie em, dla wyświetleń y, albo dla łapeczek w górę. Na przykład em, śpiąc zimą na cmentarzu, albo em, wskakując na pomnik, e, albo przebiegając przez, e, przez jezdnię przez, e, z rozpędzon-, przed rozpędzonymi autami. Em, I no. E, I to nie jest w sumie, no uważacie, myślicie, że, e, u-, myślicie, że to jest normalne spać zimą, kiedy z-, e, noce są bardzo mroźne, e, na cmentarzu i nie dość, że się boicie strasznie, e, to jeszcze jest wam zimno i zamarzacie. Więc kolejną rzeczą, jaką youtuberzy są w stanie zrobić, to pogardzają innymi, e, youtuberami, którzy mają mniej subskrypcji, mniej, e, wyświetleń, albo też po prostu czasami jest to tak, że w normalnym życiu, nie na filmikach, e, to czasami mówią, e, no hej, wiesz co, sorry, nie będę się już z tobą kolegować, ponieważ na Instagramie ja mam więcej, o sto obserwujących więcej od ciebie niż, e, po prostu ty, po prostu mam o sto obserwujących więcej od ciebie i nie mogę się z tobą kolegować, ponieważ moi widzowie by pomyśleli, że ja się zadaję z gorszymi. Wyobraźcie sobie, że przychodzi do was przyjaciółka i mówi, wiesz co, nie będę się już z tobą kolegować, bo masz mniej obserwujących bez, e, ode mnie. No. Następną rzeczą, jaką youtuberzy robią, to są w stanie oddać wszystko, aby być popularnym. To, e, na przykład na Allegro kupują sobie subskrypcje albo obserwujących, e, na przykład robią follow za follow na Instagramie. E, I po pierwsze to jest nieuczciwe w stosunku do innych. E, oszukują samych siebie, bo myślą, o, ale mam dużo subskrypcji, wow, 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 a tak naprawdę sobie to są jacyś może w-, prawdziwi ludzie, ale no tak mm, w ogóle nie zasubskrybowali cię dlatego, że y, uważają, że, ty, że masz jakieś fajne filmy, tylko dlatego, że im zapłaciłeś za to. No, to jest głupie trochę, no bo y, to jest takie jakby oszukiwanie samych siebie i innych z was-, waszych widzów, który, e, którzy was na-, zasubskrybowali dlatego, że po prostu lubią wasze filmiki i chcą z wami zostać na dłużej.
Następną rzeczą jest to, że kupują tylko popularne, kupują tylko najlepsze ubrania. Chodzi mi o to, że e, kupują tylko e, rzeczy takie e, drogie, markowe, e, na przykład tylko kupują w Gucci albo e, w Guessie. Ja nie mówię, że nie mam nic do marki Gucci ani do Guessa. E, po prostu to jak kupujesz sobie bluzkę, dlatego że ci się podoba, e, to nie jest nic złego, że kupujesz sobie bluzkę, e, ale na przykład jak kupujesz tą bluzkę dlatego, żeby zaszpanować ją na YouTubie e, i pokazać, że jesteś popularny, stać się na taką drogą bluzkę, e, to to już jest głupie, no bo szpanujecie, nie dość, że szpanujecie, to jeszcze po prostu możecie zrobić komuś przykrość, kogo nie stać na tą bluzkę. I właśnie też ludzie was nie będą subskrybować wtedy, kiedy będziecie szpanować, bo po co mają subskrybować kogoś, kto im sprawia przykrość, kiedy go oglądają. No. Ostatnią rzeczą jest to, robią wszystko, co im widzowie każą. Ym, e, czyli na przykład, jak e, mają takiego live'a na przykład i musicie im tam pisać, wiecie, no wiecie o co chodzi. E, I wy im piszecie, e, i wy im piszecie, e, na przykład, nie wiem, skocz do ognia i on to robi, tak? E, I no, sorry, ja nie będę do was wskakiwać do ognia, żeby mieć wyświetlenia po, na live'ie albo y, lajki, łapeczki w górę i w ogóle, bo to jest głupie, bo to jest jakiś jeden live, a marnujecie przez to swoje całe życie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Je- jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę i zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz podzielcie się Waszymi przemyśleniami na ten temat w komentarzach i rozważcie to w swoich głowach. Pa, pa!